W dzisiejszym odcinku przedstawię wam najlepsze oraz najgorsze rzeczy dodane w każdym sezonie w Brawl Stars. Obecny sezon jest już dwudziestym piątym, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do materiału. Swoją drogą to widziałem, jak bardzo podobał wam się konkurs z okazji trzydziestu tysięcy subów, więc mam dla was kolejną niespodziankę. Jeśli do końca kwietnia uda nam się dobić pięćdziesiąt tysięcy, to rozdam nie jeden, a dwa karnety na przyszły sezon w Brawl Stars. Wiem, że pięćdziesiąt tysięcy to spora liczba, ale wierzę, że dacie radę. Wystarczy, że siedemdziesiąt siedem procent ludzi oglądających moje filmy zostawi teraz suba i bez problemu wam się uda. Sezon pierwszy. Tara's Bazaar. Był to zdecydowanie przełomowy moment w Brawl Stars, czyli pierwszy sezon karnetowy. No i tu się zatrzymajmy. Najlepszą rzeczą to urozmaicenie nagród za pomocą właśnie karnetu. Lecz najgorszą rzeczą z tego sezonu było zdecydowanie to, jakie nagrody były w karnecie plus. Ktoś wtedy naprawdę zapłacił za to pieniądze? Sezon drugi. Summer of Monsters. Tutaj Supercell spłacił swoje grzechy, gdyż najlepszą rzeczą w tym sezonie było rozszerzenie karnetu do siedemdziesięciu poziomów oraz więcej nagród w karnecie plus. A kontrowersyjnie najgorszą rzeczą z tego sezonu było dodanie trybu Super City Rampage, o którym mówiłem w tym materiale. Tryb nie porwał graczy, no ale jak nauczeni historią wiemy, że rzadko nowy tryb jest fajny. Mimo wszystko możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o trybie Super City Rampage, jeśli w niego graliście. Sezon trzeci. Welcome to Starr Park. Jak sama nazwa sezonu mówi, najlepszą oraz najciekawszą rzeczą dodaną w tym sezonie był
So we can welcome new players to the
みんなどこへ向かってるのかって？
niesamowita historia, która kryje się pod tą nazwą wiele tajemnic oraz ciekawostek, które ciągną się aż do dziś. Supercell odwalił w tym przypadku naprawdę kawał dobrej roboty. Nie można jednak tego powiedzieć o zadymiarce, która była do odblokowania w tym sezonie, czyli Colette. Nie da się opisać słowami, jak fatalna ona była w tamtym okresie. Sezon czwarty. Holiday Getaway. To były czasy, w których można było zacząć tworzyć mapy oraz grać na nich, uwaga, zdobywając pucharki. Niestety bardzo szybko Supercell zdecydował, że usuną to i od wtedy gra na mapach stworzonych przez graczy jest stratą czasu. Pamiętam, jak wbiłem wtedy Edgara na dwudziestą piątą rangę. Ale skoro mowa o Edgarze, to właśnie to było najgorszą rzeczą w tym sezonie.
Każdy mógł odblokować go wtedy za darmo, więc wyobraźcie sobie, co działo się na każdym trybie. Ciekawe, czy ktoś z was pamięta te czasy. Sezon piąty. The Star Force. Zdecydowanie najlepszą decyzją w tym sezonie było dodanie Ruffsa zamiast Kita. Jak wiemy, Kit pojawił się dużo później, więc jeszcze przyjdzie pora, aby o nim porozmawiać. Ale skoro mowa o broken zadymiarzach, to spytajcie Franka, dlaczego dalej ma depresję. Nie zapomniał on o Stu, który w tamtym czasie, gdy używał ulta, to odpychał rywali. No nie było to zbyt dobra decyzja i szybko zadymiarz dostał nerfa. Sezon szósty. The Goldarm Gang. Skoro raz już obraziłem Supercell za słabe tryby, które dodawali, to tutaj trzeba ich pochwalić, gdyż najlepszą decyzją z tego sezonu było zostawienie trybu Knockout na zawsze. Osobiście jest to mój drugi ulubiony tryb zaraz po zadymie. Niestety w tym sezonie od Brawl Talku odszedł Ryan, który został zdecydowanie pozytywnie zapamiętany wśród społeczności gry Brawl Stars. Sezon siódmy. Jurassic Splash. Jeden ze zdecydowanie najbardziej lubianych sezonów w Brawl Stars, o ile nie najbardziej lubiany. W tym przypadku nie wymienię jednej konkretnej rzeczy jako najlepszą, gdyż cały sezon był naprawdę genialny. W tym przypadku także nie wymienię najgorszej rzeczy. Oddajmy po prostu cześć temu sezonowi, właśnie w ten sposób. Może jeszcze kiedyś trafi nam się podobnie dobry sezon w Brawl Stars. Sezon ósmy. Once Upon a Brawl. W tym sezonie po raz pierwszy były nagrody za każdy poziom w karnecie zadymiarskim. A przynajmniej tak jest napisane na Brawl Stars Wiki, bo szczerze to myślałem, że już wcześniej za każdy poziom były nagrody, ale dobra, zaufam. A najgorszą rzeczą były nieudolne próby dodania jakichś ciekawych rzeczy do klubów. Ostatecznie dopiero Mega Świnia dodana dużo później okazała się wyczekiwanym sukcesem. Sezon dziewiąty. Brawlywood. Co ciekawe, ten sezon w przeciwieństwie do siódmego był jednym z najmniej lubianych, więc w tym przypadku najlepszą zmianą było to, co w poprzednim sezonie było najgorszą, czyli dodanie ligi klubowej. Nagrody za nią nic nie urywały, ale to chyba spory dowód na to, że ten sezon był mega średni. Jednak w najgorszych zmianach wyróżniłbym dodanie wyposażeń. Jak wiadomo, teraz są fajne, ale w tamtym okresie były naprawdę słabe. Sezon dziesiąty. Year of the Tiger. Ten sezon dał nam Kieła, który jest uwielbiany wśród społeczności Brawl Stars. No może przez tych, co nim grają, ale bądź co bądź wtedy był mega fajnym zadymiarzem, więc umieściłbym go w najlepszej rzeczy z tego sezonu. Jednak najgorszą rzeczą jest to, że ten sezon jako ostatni trwał siedem tygodni.
Sezon jedenasty. Biodome. Najlepszą rzeczą w tym sezonie było dodanie Ligi Mocy, która była początkiem dobrze nam znanego trybu rankingowego. Supercell starał się rozwijać grę też właśnie w kierunku grania meczy bez pucharków, więc zmiana ta była zdecydowanie na plus. Jednak na minus był tryb Bot Drop. Ktoś z was w ogóle go pamięta? Bo szczerze, to ja nie. Na dłuższą metę nie był on ciekawy i raczej już nigdy nie wróci do Brawl Stars. Sezon dwunasty. The Stunt Show. Tutaj po raz kolejny na plus trzeba dać rozwijanie klubów. Dodanie w tamtym okresie zadań klubowych zdecydowanie przyspieszało rozwój naszego konta. Mimo wszystko dalej te wszystkie zmiany w klubach były mało interesujące dla graczy, którzy woleli grać zwykłe mecze pucharkowe. Najgorszą rzeczą w tym sezonie było dodanie trybu łowcy, który był bardzo słabo zbalansowany i większość graczy Brawl Stars zdecydowanie bardziej ceniło sobie zwykłe starcia solo. Sezon trzynasty. The Deep Sea Brawl. No i w tym przypadku mamy najbardziej lubiany sezon wśród społeczności gry, bardziej nawet niż sezon siódmy, chociaż to zależy od gracza. Swoją drogą możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie o stworzeniu filmu, w którym to głosowalibyście na najmniej i najbardziej lubiany sezon w Brawl Stars. Ale wracając, wyjątkowo zaczniemy od najgorszej rzeczy w tym sezonie, czyli jego koniec, a najlepszą rzeczą był, dobrze zgadliście, jego początek. Sezon czternasty. Robot Factory. Pamiętacie, jak w sezonie dziewiątym mówiłem, że wyposażenia były słabe i źle zbalansowane? No to w tym sezonie doczekały się odświeżenia i od tego czasu są naprawdę bardzo użyteczne oraz ciekawe. To zdecydowanie jest najlepszą rzeczą z tego sezonu. A najgorszą było, co ciekawe, dodanie funkcji kupowania gwiezdnych mocy, gadżetów oraz wyposażeń za monety. Dlaczego było to najgorszą rzeczą w tym sezonie? Dowiecie się w następnym przykładzie. Sezon piętnasty. Ghost Station. Najlepszą rzeczą w tym sezonie było dodanie drogi Star, ponieważ był to nowy, ciekawy sposób odblokowywania zadymiarzy poprzez dwie nowe waluty w grze – kredyty oraz chromatyczne kredyty. Jednak ciężko mówić o pozytywach w tym sezonie, skoro została usunięta rzecz, która zabolała chyba wszystkich graczy Brawl Stars Community, czyli skrzynki. To jest właśnie to, o czym wspomniałem w sezonie czternastym, gdyż dało to nam znak, że skrzynki zostaną usunięte. Jeśli chcesz dowiedzieć się, czemu je usunięto, to zapraszam Cię na ten film.
Sezon szesnasty. Candyland. W tym sezonie na największy plus zasługuje dodanie do gry poziomu mistrzowskiego, który był naprawdę ciekawym urozmaiceniem do każdej postaci w grze. Poziom mistrzowski dawał dodatkowy flex do zadymiarza oraz fajne nagrody do rozwoju konta. Szkoda tylko, że tak późno, bo jeśli ktoś kiedyś mainował jakąś postać, to i tak musiał zaczynać od zera punktów. Najgorsza rzecz z tego sezonu jest bardzo mocno powiązana z najlepszą, gdyż za trzecie złoto otrzymywaliśmy tytuł gracza. Samo w sobie nie jest to złe, ale gdy widzi się tytuł Nocna Kreatura albo Prezes Brawl Stars, to chce się po prostu wyjść z meczu. Sezon siedemnasty. Mystery at the Hub. Najlepszą rzeczą z tego sezonu jest dodanie błyskotek, czyli nowej waluty skupionej na odblokowaniu skinów. Chyba że wolisz odznaki albo spraye, to wtedy coś jest z tobą nie tak. Wreszcie można było odblokować większość skinów w grze za inną walutę niż gemy. Jednak nie mogło być tak idealnie, gdyż z tą zmianą skiny za czterdzieści dziewięć gemów nie były już za czterdzieści dziewięć, a za siedemdziesiąt dziewięć gemów. Coś za coś. Sezon osiemnasty. The Rescue. Dziwnie aż sobie wyobrazić Brawl Stars bez żadnych losowych nagród, jednak było to faktem aż do tego sezonu. W sezonie osiemnastym zostały dodane stardropy, które nie mogą dorównać skrzynką, ale przynajmniej dało to jakiś element losowości. Jest to zdecydowanie najlepsza zmiana w tym sezonie. Jednak po drugiej stronie barykady znajduje się ogromny reset pucharów. Ludzie potrafili spadać po parę tysięcy pucharków. Już abstrahując od tego, jak bardzo to było negatywne, to po prostu głupie i niewytłumaczalne. Sezon dziewiętnasty. Enchanted Woods. Najlepszą rzeczą w sezonie dziewiętnastym jest dodanie nowej umiejętności do zadymiarzy, czyli hiperdoładowanie. Mecze w Brawl Stars stały się przez to bardziej ciekawe oraz dynamiczne. Szkoda tylko, że tak rzadko dodają nowe hiperdoładowania do nowych postaci. Najgorszą rzeczą było dodanie Cordeliusa, czyli zadymiarza, który toksycznością przebił nawet Edgara, a to nie świadczy o nim zbyt dobrze. Sezon dwudziesty. Back to Ranger Ranch. No i w tym sezonie wreszcie pojawiła się Mega Świnia, czyli w końcu odświeżenie trybu klubowego. Minęło sporo sezonów od tego, kiedy o tym wspomniałem, ale można powiedzieć, że doczekaliśmy się. Jednak co za tym idzie, najgorszą rzeczą było usunięcie ligi klubowej. Ciężko mi było znaleźć inną negatywną zmianę w tym sezonie, więc możemy się tylko cieszyć, gdyż to dobrze o nim świadczy. Sezon dwudziesty pierwszy. Bizarre Circus. Najlepszą zmianą w tym sezonie było dodanie trybów pięć versus pięć, gdyż ożywiło to rozgrywki w grze. Nie wiem, czy na dłuższą metę przetrwają one próbę czasu, ale mimo wszystko ja zawsze jak grałem na tym trybie, to świetnie się bawiłem.
Jednak to, co Supercell odwalił w tym sezonie z zadymiarzami, to <laughs> jakiś kryminał. Pierwszy Charlie, która była totalnie broken. Potem Mico, także zdecydowanie za mocny. A na koniec wspomniany już dawno Kit. Czy w tym przypadku muszę w ogóle cokolwiek dodawać? Sezon dwudziesty drugi. Star Toon Studios. Pierwsze nowe wydanie sezonu, już bez chromatycznych zadymiarzy. Będzie to kontrowersyjna opinia, ale ja uważam, że usunięcie rzadkości chromatycznej było najlepszą zmianą w tym sezonie, gdyż nie trzeba było w końcu męczyć się ze zbieraniem chromatycznych kredytów, jeśli ktoś był free to play. Myślę, że jednak najgorsza zmiana jest dosyć oczywista, czyli brak możliwości kupienia karnetu za gemy. Niestety Supercell woli sobie więcej zarobić, no ale co można więcej zrobić? Gracze free to play już za ciężko uzbierane gemy mogą sobie co najwyżej kupić nowego skina. Sezon dwudziesty trzeci. Year of the Dragon. Najlepszą zmianą było zdecydowanie ogłoszenie trybu rankingowego, o którym wspomniałem wcześniej. Jest to genialne urozmaicenie trybów niepucharkowych. Najgorszą decyzją jednak było dodanie tego czegoś, gdyż ciężko to w ogóle nazwać trybem. Ktoś w to gra? Sezon dwudziesty czwarty. Sands of Time. Najlepszą rzeczą w tym sezonie są zdecydowanie skiny, gdyż w tym sezonie były one cudowne. Nie przypominam sobie, aby w jakimś innym sezonie były tak ładne i ciekawe skórki. Jednak najgorszą rzeczą w dwudziestym czwartym sezonie są tragiczni teammateci w trybie Ranked. Serio, jeśli nie masz znajomych, żeby grać w ten tryb, to nie graj, bo tylko będziesz pogłębiał swoją nerwicę oraz depresję. Sezon dwudziesty piąty. Ragnarok. No i dochodzimy do obecnego sezonu, a w nim najlepszą rzeczą jest reset sezonu rankingowego. Naprawdę, nie wiem, jak można na to narzekać. Przecież dojście do diamentu i tak jest banalne, a przez to mamy więcej nagród. A najgorszą rzeczą w tym sezonie jest dodanie tego czegoś.